Dyrekcja i pracownicy informują, że przy zachowaniu odpowiednich środków ostrożności obecnie szpital realizuje świadczenia zdrowotne w oddziałach szpitalnych w zakresie chorób wewnętrznych, anestezjologii i intensywnej terapii, otolaryngologii, chorób zakaźnych. Informuję również, że w związku z wykryciem zakażenia koronawirusem COVID dziewiętnaście wśród personelu medycznego oddziału neurologii od dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku wstrzymuje przyjęcia pacjentów do oddziału. Ponadto, ze względu na kwarantannę i zwolnienia lekarskie personelu medycznego oddziału pediatrii od dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku wstrzymuje przyjęcia pacjentów do oddziału. Po przeprowadzeniu wszelkich procedur związanych z zakażeniem oraz po powzięciu informacji o wydaniu pozytywnej decyzji sanepidu, w trybie natychmiastowym szpital wznowi przyjęcia do oddziałów. Z dniem trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku została uruchomiona pracownia radiologii U S G dla pacjentów ambulatoryjnych. Jednocześnie, w związku z awarią tomografu komputerowego, chwilowo nie wykonuje badań tomograficznych. Przyjęcia pacjentów do poradni specjalistycznych podstawowej opieki zdrowotnej odbywają się na zasadach podanych w informacji o bieżącej sytuacji szpitala z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Laboratorium Analityczne Centralne funkcjonuje w pełnym zakresie. Na obecną chwilę, z powodu zakażenia COVID dziewiętnaście, żaden z pracowników nie jest hospitalizowany. Natomiast dwie osoby są objęte izolacją, sześć osób jest objętych kwarantanną przez sanepid, inni przebywają na zwolnieniach lekarskich bądź opiekują się swoimi bliskimi. Należy pamiętać, że w związku z rozprzestrzenianiem się zakażenia COVID dziewiętnaście oraz ogłoszonym stanem epidemii mogą nastąpić ograniczenia w przyjmowaniu pacjentów do poszczególnych oddziałów szpitalnych, poradni specjalistycznych, pracowni diagnostycznych. Jak już wcześniej zaznaczono, ograniczenia mogą także wynikać z powodu nieobecności w pracy pracowników medycznych. Dyrekcja szpitala zapewnia, że każdy pacjent w stanie zagrożenia zdrowia i życia otrzyma należytą pomoc, oczywiście z zachowaniem wszelkich środków ostrożności.